Dzisiaj e, u nas lekcja folkloru słowackiego. Jaki program słowackiej lekcji?
Dzisiaj słowacka grupa e, zagra piosenku Na zielonej łące sej zajac. To jest piosenka do tańca dziecięce.
Dziecięcego.
Tak jest.
Do tańca dziecięcego. Czekamy tutaj z niecierpliwością. Piękne stroje, wspaniała atmosfera. Za nami grupa z Indonezji szykuje się do pokazu folkloru. Piękna kobieta, piękny strój, typowa indonezyjska panna młoda.